Dokładnie 22 marca w Światowy Dzień Wody Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej uruchomił drugą odsłonę programu Moja Woda. Wnioski o dotacje na przydomowe instalacje zatrzymujące wody opadowe i roztopowe można składać do wojewódzkich oddziałów funduszu. Dotychczas z jego oferty skorzystało już ponad 25 tysięcy właścicieli nieruchomości.
Można uzyskać dofinansowanie do 5000 zł, nie więcej niż 80% poniesionych kosztów na wszelkiego rodzaju inwestycje związane z zatrzymywaniem wody deszczowej na terenie własnej nieruchomości. On jest przeznaczony dla właścicieli domów jednorodzinnych na terenie województwa mazowieckiego.
Środki można przeznaczyć m.in. na budowę zbiornika retencyjnego, drenaż wód deszczowych, studnie chłonne, tzw. zielone dachy, czy też na budowę odwodnienia liniowego. Zdaniem miejskich specjalistów od ekologii mieszkańcy Legionowa powinni wziąć pod uwagę zwłaszcza tę ostatnią opcję.
Zgodnie z prawem budowlanym każda nieruchomość ma obowiązek zagospodarować wody deszczowe na terenie własnej nieruchomości. Tymczasem praktyka na terenie Legionowa często jest taka, że często można spotkać nieruchomości, gdzie wjazd na teren nieruchomości wykostkowany i posiada spadek w kierunku jezdni, prawda? Wiadomo, że ta woda spływa z terenu naszej działki na jezdnię, tworzą się kałuże, mieszkańcy po intensywnych burzach, po intensywnych opadach narzekają. Dzięki temu programowi możemy sobie tutaj poprawić jakość życia w naszej okolicy, zrobić w linii bramy takie niewielkie odwodnienie liniowe, wstawić kratkę, zrobić studnię chłonną.
To oraz inne rozwiązania sprawiają, że woda nie trafia na przykład do kanalizacji deszczowej, bytowo-gospodarczej czy rowów odwadniających, które odprowadzają ją poza teren nieruchomości. Warto mieć przy tym na uwadze, że korzyści płynące z hydrologicznej modernizacji działki są nie tylko natury praktyczno-estetycznej, z naciskiem na słowo natury.
To jest też ważne dlatego, że w Legionowie mamy od prawie 10 lat monitoring poziomu wód gruntowych, zainstalowany szczególnie na terenie trzeciej parceli. I wyniki wskazują, że ten poziom wód gruntowych systematycznie na terenie naszego miasta spada. Widzimy to też w przypadku drzew, prawda? Sosny, brzozy są wrażliwe na poziom wód gruntowych i te drzewa usychają na terenie Legionowa. Nawet zmiana o pół metra, metr poziomu wód gruntowych powoduje, że niektóre słabsze egzemplarze po prostu uschną. Więc zatrzymując tą wodę, nie pozwalając jej spłynąć do kanalizacji deszczowej, poprawiamy jakość też przyrody w Legionowie.
Minimalna kwota inwestycji w programie Moja Woda to 2000 zł. Inwestycji, której, przypomnijmy, 80% kosztów kwalifikowanych Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej właścicielowi nieruchomości zwróci.
A to oferta więcej niż przyzwoita nie tylko dla legionowian, którym się akurat nie przelewa. Co do wymagań formalnych przyszli beneficjenci programu mogą być spokojni. Utonięcie w zalewie koniecznych do wypełnienia druków im nie grozi, ale na wszelki wypadek urzędnicy z ratusza służą kołem ratunkowym.
W Urzędzie Miasta jest przygotowane specjalne stanowisko komputerowe, gdzie jeden z urzędników, albo ja, albo mój kolega pomogą Państwu wypełnić taki wniosek. W tej chwili to stanowisko jest nieczynne. Mamy epidemię, mamy trzecią falę koronawirusa, więc tutaj zaczekajmy z tą wizytą osobistą w urzędzie, aż się sytuacja jakby zdrowotna nie uspokoi. Natomiast oczywiście można dzwonić do urzędu telefonicznie, dowiedzieć się o wszystkie szczegóły. Można też wysłać e-mail na adres ekopatrol@um.legionowo.pl. Sam program jest bardzo prosty. Trzeba założyć konto na portalu, na stronie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, wypełnić wniosek interaktywny, wysłać ten wniosek albo osobiście, albo podpisem elektronicznym. Jak otrzymamy decyzję pozytywną z funduszu, że środki będą nam przyznane, wykonujemy inwestycje, rozliczamy, dostajemy pieniądze na konto.
Szczegółowe zasady udziału w programie Moja Woda są dostępne na stronie internetowej Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.